Cześć kochani, słuchajcie, to już przechodzi wszystko ludzkie pojęcie. Znowu zrzutka nas zablokowała, nie wiemy jaki powód. Jakby były streamy, nie? Ale by się działo. Jak wiecie, mamy związane ręce. Wiele setek hejterów nas wyjaśnia. Ja nawet nie mogę się wypowiedzieć. No tak to już po prostu jest. Dlatego postanowiłem wystawić dla mnie najważniejszą rzecz, jaką zdobyłem przez 6 lat dzięki wam, dzięki mamie i wielu innym osobom, które z nami uczestniczyły w tym, co robiliśmy. Moją najcenniejszą rzeczą jest przycisk YouTube'a. Była już propozycja 1000 zł, niestety zrzutka została zablokowana. Dlatego postanowiłem zrobić do jutra, do piątku, do 16 licytację w komentarzach. Dogadać się prywatnie ze mną będziecie mogli. Najwyżej ten przycisk również prywatnie wtedy wystawię na Allegro. No i w komentarzach będziecie mogli podawać kwoty. Pewnie dużo trolli będzie, fejków i tak dalej, i tak dalej. No trudno, wiem, że ktoś się znajdzie. Ktoś, kto zawsze w nas wierzył, kto zawsze nas oglądał, lubiał nas oglądać, bardzo się często dzięki nam uśmiechał, każdego dnia z nami towarzyszył w naszym życiu przez monitor. Dlatego postanowiłem dać na licytację moją najcenniejszą rzecz. Proszę, licytujcie, kochani, pomożecie nam w ten sposób. Ja się nie podam, hejterzy, bawcie się, praca będzie od lutego. A jak będą streamy, albo jak były streamy, to pierwsi oglądaliście tam wrogowie wszyscy, nie? Chociaż wiem, jacy ludzie są, jacy zaistni, jak zazdrościli nam tych pieniędzy. Trudno, pieniądze nie dają szczęścia, ludzie. Miłość jest najważniejsza. Zostałem zdradzony, trudno. Mam mamę, mam Łukasza, mam tatę. My sobie w życiu poradzimy. Jeszcze będzie temat. Kurczę, co jeszcze mogę wam powiedzieć? Właśnie, wy zazdrościcie tych pieniędzy. No trudno, sami streamujcie, sami zarabiajcie. My w lutym, jak mówiłem, zmieniamy życie. Jacek już pracuje. My jeszcze wyjechać nie możemy z mamą, bo pewnie wiecie, o co chodzi. Musimy na tej urzędniczej siedzieć. No i jak mówiłem, przycisk do licytacji. A wy hejterzy, idźcie sobie tam. Nie wiem, co róbcie. Proszę, licytujcie w komentarzach. Udostępniajcie, słuchajcie, nie dajcie się, uśmiechajcie się dużo. Ja tam jeszcze... Ja cały czas kombinuję, wam powiem, ale to nie mogę dzisiaj powiedzieć. My sobie poradzimy. A ci, co myślą, że będziemy w śmietnikach grzebać, nigdy w życiu. Nigdy!